I tak byliście tak często w mojej sypialni, że nic więcej tutaj pokazać nie mogę. Ktoś pamięta jeszcze takie urządzenie? Taką Nokię <laughs> z klawiaturką. Niestety służy już mi dzisiaj tylko jako budzik. Wstaję codziennie o 5 rano i dla mnie największym sukcesem jest to, jak już się obudzę i wstanę i się nie spóźnię. W sumie to chcę powiedzieć, że dzisiaj mam urodziny, ale to <laughs> nie jest powód do tego, żeby tutaj jakieś fajerwerki. A od 1 stycznia tam rzucam palenie, albo zaczynam chodzić na siłownię, albo przy okazji tych noworocznych postanowień to bardzo często zaczynamy myśleć o swoim zdrowiu, bo <laughs> coś czujemy, że coś jest nie tak. Moim takim postanowieniem nie tyle noworocznym, co urodzinowym, bo to są spacery. Ja wiem, że jakby czas nie sprzyja temu, żeby wychodzić z domu. Przy każdej możliwej sposobności będę starał się ruszać jak najwięcej. Więc zapraszam Was najpierw na spacer po parku w mojej takiej najbliższej okolicy. I jedna rzecz, która nie daje mi spokoju, to znaczy obok placu zabaw lecą tory kolejowe. I normalnie tam pociągi jeżdżą. Kilkadziesiąt centymetrów tak naprawdę od tych torów są budynki mieszkalne. I tam normalnie ludzie mieszkają. Może wam się spodoba. <laughs>
I picked you up on my radar. I know what you're made of tonight. You try to hide your behavior, but now I've discovered your lies. And I know who you've been with. Did you think about me? And now I'm gonna make you sorry for the things that you've been keeping lately. Take your pride and don't mess with mine. I'm not the kind of girl who needs attention from a man like you.
Przyznam, że odbiór skakankowy jest zacny. Mam nawet specjalny czepek i nie zmarznąć. Idziemy skakać. No dobrze, to jesteśmy po treningu, po skakaniu. Zobaczmy, jak to dzisiaj wyszło. Nie był to jakiś szałowy trening, to na pewno. Natomiast zwróćcie uwagę też na to, że pogoda również do szałowych nie należy. I skacze się naprawdę w fatalnych warunkach, to znaczy wieje, jest zimno, jest mokro, jest nieprzyjemnie. Chociaż z drugiej strony no, mam takie poczucie, że najpierw wchodząc na balkon, kiedy zaczynam się ruszać, czuję się jak taki żel betonowy kloc, a po wszystkim człowiek jest naprawdę radosny i zadowolony, że wszystko się udało. Całość trwała, a właśnie zobaczmy. Nie, no nie ma najgorzej, w sensie całość trwała pół godziny i 300 kalorii spalonych, więc nie jest najgorzej. A przynajmniej tego licznika 1735 obrotów Cokolwiek to daje, ale średnie tętno 129, spalono 299 kalorii, tętno maksymalne 165 i czas to 30, niecałe 32 minuty. Więc tak wygląda ten trening. Nic nadzwyczajnego, natomiast gdyby sobie tak policzyć, że wrócę do tego cukierka halloweenowego, że jeden cukierek to jest 40 kalorii, to nawet nie 10 cukierków zostało spalonych w ciągu tego pół godziny, a w ciągu pół godziny zjeść 10 cukierków to jest absolutnie żaden problem. Jakiś czas temu wspominałem o tym, że jest problem z Michą. I ten problem cały czas się utrzymuje. To znaczy z jednej strony nieumiejętność gotowania, z drugiej strony nieumiejętność rozplanowania posiłków, trzecie niepełna jeszcze wiedza a propos kaloryczności tych posiłków, więc tutaj jest mnóstwo jeszcze rzeczy do nadrobienia. Gdybym pewnie miał większą wiedzę na ten temat, pewnie byłoby z tym wszystkim łatwiej, natomiast nie ukrywam, cały czas uczę się również swojego organizmu, to znaczy wcześniej absolutnie na to nie zwracałem uwagi. A teraz odnoszę wrażenie, że odkąd bardziej zaczynam się interesować całym tym sportem, fitnessem, treningami, dbaniem o siebie, to również zwracam większą uwagę na to, co jem. I to już jest jakiś plus. Natomiast teraz trzeba jeszcze uzupełnić tę merytorykę, co właściwie jeść. Więc na pewno na pewno to, co staram się ograniczać, to wszystko, co białe, czyli biała mąka, biały cukier, więc tego będziemy starać się unikać. Gdzieś znalazłem takie porównanie, że to jak narkotyk, więc trzeba z tego zrezygnować, a przynajmniej unikać. Robert Lewandowski. Ostatnio gdzieś natrafiłem na jakiś wywiad z nim, stary wywiad, nic nowego, więc spokojnie. Ale Robert Lewandowski między innymi mówi o tym, że stara się w ogóle unikać cukru i słodyczy i odkąd odrzucił cukier i słodycze, to szybciej się regeneruje i z tą teorią spotkałem się już wielokrotnie, więc to jest jakiś punkt wyjścia. A jeżeli już je deser, to je go przed posiłkiem. To nie jest tak, że wiecie, przystawka, zupa, drugie i deser. Jeżeli Robert Lewandowski sięga po deser, to najpierw sięga po deser, a dopiero potem sięga po obiad. Nie wiem jak z przystawką i zupą, czy od razu drugie danie. Aż tak bardzo w to nie wnikałem. Ale to jest ciekawe zestawienie. Podobno inaczej się trawi, inaczej się to wchłania i jest inna chęć zjedzenia czegoś słodkiego w momencie, kiedy właśnie w tej kolejności, czyli najpierw deser, a dopiero potem drugie danie. Pełny posiłek, w sensie czujemy się w pełni zadowoleni, jeżeli nasz posiłek był słodki, słony, miał odpowiednią ilość węglowodanów, tłuszczów i cukru. Co?
Pizza to już tak powiedziałabym, że wyłączyłam ten piekarnik i otworzyłam, ale ta jedna to już wygląda tak.
Aha. Fuck. Dobra. To idę na pizzę. To a propos zdrowego jedzenia. Na razie.